No hello, tutaj Purpose jest ze mną.
Jo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, DZINGIS, ale on to kłamie, to nie jest Purpose, zobaczcie, to jest laka, latająca, skacząca, latająca, biegająca w kółko zbroja.
Ale ty też jesteś latającą w kółko i skaczącą zbroją.
Nieprawda.
Tak, prawda, właśnie, że tak, a właśnie, że tak.
Nie, nie, ja na ciebie patrzę, zobacz, jak ty wyglądasz, jesteś normalnie, wiesz, wiesz, to jesteś pusty w środku.
A ja... A weź sobie dwa razy F pięć kliknij. A weź sobie dwa... A weź sobie dwa razy F pięć kliknij.
Nie.
Cwaniaku.
Nie.
E, no dobra, e, tak czy siak. E, witamy w pierwszym, w pierwszym, pierwszym, w pierwszym, w pierwszym odcinku z modów Cribsów, ze zmodowanych Cribsów.
No, dokładnie.
E, mam nadzieję, że wam się mm, spodoba ta seryjka. Mamy przygotowane cztery domki, niestety jeszcze, e, tak jak wiecie, serwer jest w fazie teściaków, w sensie fazie beta i tak dalej, i tak dalej, wczesny dostęp i tak dalej, więc jeszcze nie do końca są peksy, czyli tak zwane, no nieważne, nie będę wam tłumaczył i nie mogę sobie zrobić, e, nie mogę sobie zrobić, tak, dokładnie, dlatego nie mogę sobie w ogóle zrobić home'ów.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy homów.
Poza jednym, e, tak jak każdy. Słuchajcie, jesteśmy w pierwszym domku, no weź się do mnie tepnij.
Wleciałeś? Już. T P M R.
Tymy ryb, typy, rypy.
Jestem. Jestem. Jestem.
I to jest, no ja nie wiem, tysiąc sześć.
No ja nie wiem.
No ja nie wiem, tysiąc sześć.
No, a ja od razu chcę powiedzieć, jeżeli nie, nie spotkam w żadnym domku ekspresu do kawy i nie będę się mógł tej kawy napić, to minus pięćdziesiąt trzy tysiące punktów od razu.
<laughs> Słuchajcie, dla nas to jest w ogóle takie mm, inne.
Nie. Purpose! Co ty tu robisz?
Mm, mm, mm.
No chodź tu.
Widzę. Eee, bo wiecie, no zazwyczaj się wchodziło na Cribsy i, i ja już po, pierwszy, po pierwszym rzucie oka tu widziałem, a dobra, tu jest to, tu jest to, a tutaj jest tak zupełnie inaczej.
<laughs> Ładny Purpose.
Tu jest tyle nowych rzeczy, których ja jeszcze sam nie, nie znam nawet.
Tu nic nie widać. Dobra, patrz. Ja tu biorę ten wózek i idę po drewno. Jak to się... Jak to się...
Zobacz, jak fajne, fajnie zrobione kłody, nie? Tutaj, że...
No kłody, to tak, kłody, no.
No ale zawsze były kłody w Minecrafcie, wiesz, tak...
A gdzie? Znaczy, no tak, dokładnie, zobacz, od razu patrz, pniaczek z siekierką.
Sarypiście. Eee...
A to co to jest?
Chodź sobie zwiedzimy pierwszy domek. O, co to jest? Ty, to jest składzik z węglem, ale numer to jest normalnie kotłownia.
Ty, gdzie ty jesteś?
No to byś mnie... Ten. Tu, tu jestem.
No dobra, no, to nie biegaj tak szybko, wolniej chodzisz.
Tu. Ty, to jest kotłownia, czujesz to?
Już.
Składzik z węglem.
Patrz, to nie jest kotłownia, to jest kuźnia.
Piec. To jest kuźnia!
Jaka kot...
Dobra.
Weźcie go ode mnie, kotłownia.
No bo, no, a, a to w pewnym sensie kotłownia, tak?
To, to, to przypomni, przypomina mi się, przypomina mi się taki kawał, nie?
Jest. No.
No.
Jaki?
<clears throat> No właśnie z węglem, nie? Jak przychodzi facet taki umors, umorsowany tym, ubrudzony tym węglem do lekarza, nie? I lekarz do niego: rozbierać się! Ale panie doktorze! Rozbierać się! No, ale panie doktorze, ja tylko... Cicho, rozbierać się! No facet się rozebrał jak u lekarza. Co panu dolega? Węgiel przywiozłem.
No tak. No tak, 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 tak. Ty, a co to jest?
Jak Purpose tego nie rozumie.
Czy... Mm.
Nie żył w czasach, kiedy węgiel w jaszcie był.
Rozumiem. Żył w tych...
Oglądałeś Misia, komedię? Oglądałeś Misia?
Tak, oczywiście.
Widziałeś, co za węgiel tam można było mieć?
Tak, dokładnie tak.
No, właśnie.
Właśnie chciałem przypomnieć. Stary, węgiel przywieźli!
<laughs>
Obudź się! Ty, a hydrant co tu robi?
No. No, może straż pożarna będzie. I patrz, on ma, on ma w oku łańcuszki.
E, mamy...
Zobacz.
No bo to hydrant.
Zobacz. No wiem.
A tutaj zobacz, a w ogóle to, to, ej, to niby kuźnia, a, a znaczek jest jakiś z pszenicą. To ja już nic nie rozumiem. To młyn jest w końcu czy kuźnia?
Może to miało być w założeniach młyn, a stał się kuźnią. Ale zobacz, jaki...
Dobra, tutaj mamy magazyn.
I, i patrz, i mają domek dla pla... Ten, a tam w środku ktoś jest? Jakiś ptaszek? Halo?
Hmm, hono tu, hono tu, hono tu, DZINGIS, bo tu spędzimy lata całe na tych wszystkich domkach.
Gdzie idę? No idę. Cicho. Fajnie jest.
Patrz tutaj, co tu jest napisane.
Tu gdzie jest napisane? Gdzie? W którym miejscu? Tu. Tu jest wszystko.
<laughs> Tu jest wszystko. <laughs> Dokładnie, znaczy...
Mm, wszystko.
Yy, no szału nie ma ten magazynik.
No wszystko.
A tam jest zejście do kopalni, to sobie odpuścimy. Ej.
Kopalnia to pewnie jak kopalnia, tam w kopalni nie ma nic, zamkniemy wejście.
Dobra, a domek z zewnątrz, domek z zewnątrz, domek z zewnątrz, domek z zewnątrz mamy tutaj znowu pszenicę. Lubi pszenicę. Mamy budę dla psa w ogóle, tylko psa bra- brakuje. Adoptuję psa.
Ty, chodź tu, zobacz.
Gdzie jesteś?
Siadaj. Tu z boku domku. Tu, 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 tu. Tu, nie tam, nie tam, tu, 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 tu.
Tu, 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 no, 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 no.
Tu chodź tędy, tędy, chodź tu za mną, chodź tu.
No idę.
Siadaj.
O.
Siadaj, chłopie.
No nie, mi nie działa. Nie mogę usiąść.
Ja, ale ja jemy to. Zobacz, ty widziałeś to?
Tutaj świerszcze latają jakieś. Ty, o, piłka do kosza, patrz.
Koszykówka. Gramy?
Trochę kwadratowa, więc byłoby ciężko.
To nic.
Tutaj mamy, tak jak mówię, budę dla psa, tu mamy nagrobek. I jest pies. No to czekaj. Sam pies, który chodził za mną wszędzie, niestety zginął za mnie. dziesięć sekund ciszy ku jego pamięci. To jest chore.
Przecież ma psa.
No, to jest chore.
No ale to nieruchomy.
No bo pewnie wypchany.
Taki wypchana. Wypchany. Nie no, Buda.
Ty patrz, a tu jest bazarek z warzywkami, ale fajnie. I jest kotwiczka. Ale fajny ten domek.
Mhm.
Kurczę, blaszka, no jak to oceniać teraz, no? Bo ja nie wiem, czy to już...
Dobra, idziemy, idziemy do środka.
Bo ja nie wiem, czy to jest już tak, tak kozacko zrobiony domek, że wiesz, że, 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 że ja cię...
Maszyna do szycia!
No, w ogóle jakie meble. Stylowe.
Ty, to się otwiera!
No te meble tak, oczywiście. Większość, a tutaj można sobie usiąść właśnie, o.
What the fuck? Klucze do domu. Te klucze to już widziałem, to już to... O, fotelik.
Klucze to ja mam ten u siebie.
Nie, ale klucze to pierwszy raz były na Majmodowych.
Tak, na tych pierwszych, tak.
Już dawny czas. Zegarek. A zegarek można nakręcić? Halo, która godzina?
Ty, zobacz, a tutaj jest wyjście na ten tarasik. A wiedziałeś, że tu jest w ogóle y, ten, y, tablica do kosza?
No widziałem, mówiłem ci, że jest koszykówka i że mieliśmy grać, bo mówię, że kwadratowe.
A nie, a bo tu jest piłka, o. To czekaj, patrz, pa, pa na to.
No.
<laughs> Wziąłeś?
Okej. Jak to się bierze?
Yy, kółkiem od myszki.
Kliknąć?
Tak.
Mam. To, ale to podpowiada, bo się coś pokazuje. A jak się rzuca?
No kół.
Nie. To się zmieniłem. Aha, no tak, fajnie.
Mhm, bo już znowu kółkiem od myszki kliknął.
No właśnie. Q. Q.
No trochę nie trafiłeś.
Nic, jeszcze raz, z wyskokiem teraz. Hop, hop.
No, trafiłeś.
Ja było!
Dobra, idziemy dalej zwiedzać.
To taktem.
Te świerszcze mnie doprowadzają normalnie do świerszczowego bólu głowy.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
O, no to jest kuchnia.
Tak, tak jest.
I to jest kuchnia.
Ładnie. No ale dom taki starodawny, takie nowe te zlewy, to wiadro powinno być z wodą i ściera.
Ej, ale tu była impreza, zobacz.
Jest mikser. Ale a gdzie, gdzie kawa? Toster.
W lodówce pewnie.
Lodówka.
W lodówce jest yy, i lampa.
Nie, w lodówce jest kamień.
<laughs>
Mhm. Bardzo fajnie.
I...
Smacznego, mrożonego kamienia życzę ci ja z całego serca.
Dobra, ale tutaj masz, zobacz, piwko. Jest kawka!
Ale to była niezła impreza.
Masz kawkę. Proszę bardzo.
A to była niezła impreza, bo zobacz, przewrócona ta.
Tak, butelki poprzewracane, dokładnie.
Dobra, siadam. Piję.
Dzięki, coś dla ciebie.
Czekaj, to piszę coś... Le... Czekaj, czekaj, mam kawę, zobacz. Mam kawę, widziałeś?
No, no to pij.
Teraz prawym piję.
A ja idę dalej zwiedzać.
Nie, nie działa. Dobra, idę.
Ty, laptop tu jest. I pokój do nagrywek tu jest.
Ty, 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 ty mówisz, gdzie coś dla mnie, gdzie, co dla mnie?
No tu jest coś dla ciebie, tu, o, tu gdzie siedzę teraz.
A, szachy! Pamiętacie, jak graliśmy? Czy to warcaby? Ale graliśmy zawsze z Kasprem w szachy.
Tutaj mamy safe, tu mamy w ogóle taki, taki pokój trochę do, do, do grania albo do pracy.
Laptop.
Fajnie. Śmietnik, duży śmietnik, tak, ważna sprawa. O, i mamy...
Patrz, a tam co to jest? To telefon o tam w rogu?
No, telefon, no taki stary, starodawny telefon. A zobacz, tutaj w ogóle mamy świetną sprawę.
Prawie jak mój komputer.
Ja kiedyś chciałem coś takiego zrobić sobie. Akwarium, które jest z dwóch stron pokoju.
No. No żyje wszystko, ładnie.
Fajne. A tu mamy salon!
I telewizor, i trzy głowy, Witcher.
Wither.
I ten, i ten, no wiadomo o co chodzi. Lampka. Działa? Stryk. Działa!
No pewnie, że działają lampki. Dziś, jak ty jeszcze mało o modach wiesz? Ja też mało wiem.
Bo ja takich dekoracyjnych to ja nie, ja w technikę się teraz bawię, nie?
Yy, tutaj patrz, tu, tu, tu pierścionek jest.
Czego nie dzwoni? Kolejny laptop to bogaty dom.
Zaręczynowy.
To chcesz miał... Nie, ja jestem zajęty.
Ask to Mary.
Masz grzebień, uczesz się na plecach. <laughs>
<laughs> O, kibelek, fajny kibelek. O, jest i prysznic. Co prawda zabrakło, zabrakło mu wody.
Dobra, posprzątam mu trochę tą szczotką, co? Działa?
No i dobra, to jest chyba koniec domku z tego co widzę, ale idę jeszcze poszukać, czy nie ma jakiegoś zejścia w dół.
Eee, eee, na kiblu jestem. Eee.
I teraz jest dla mnie mega problem.
Dobra, już. Woda.
Mega problem mam, ponieważ jest to y, way beyond, czyli dużo, dużo ponad to, co ja wiem o modach i ponad moje możliwości wybudowania czegoś takiego na modach. Ale nie wiem znowu, czy to jest faktycznie aż takie, taki kozacki domek, rozumiesz, o co chodzi?
No nie, właśnie, to wiem, o co biega.
I, i czy tutaj dać dziesięć czy pięć? Na tej zasadzie, nie? Ale słuchajcie, jako że nie wiem i boję się, że następne domki, które będziemy zwiedzać, mogą to przebić, dam w tym domku y, tyle punktów.
Znaczy ja to bym, <clears throat> nie wiem dlaczego, ale ja bym miał, uważam, że teraz na tych pierwszych Cribsach nie powinniśmy oceniać e, tutaj od razu po obejrzeniu domku tego jednego. Obejrzyjmy cztery i wydajmy werdykt dopiero. Bo możemy naprawdę kogoś skrzywdzić.
Znaczy nie, no to takie... Znaczy nie, dlatego ja sobie... Dobra, ja ci powiem, ja wziąłem osiem punktów, ponieważ wiem, że jeżeli będzie jakiś lepszy domek, to dam dziewięć, a jeżeli będzie jeszcze lepszy od tamtego, to dam dziesięć, rozumiesz, na tej zasadzie.
Mhm. Mhm. No ale masz cztery domki, to trzeba było dać siedem.
Ale jeden akurat widziałem, że...
Aha, dobra, no to dobra, no to dla mnie...
No.
Słuchajcie, ja to robię na takiej zasadzie. Ja tu dam siedem punktów, bo nie widziałem tam tego domka, o którym mówi Marcin. Z racji tego, że jeżeli będą lepsze według mnie od tego, to będę mógł dać osiem, dziewięć i dziesięć, a cztery domki oceniam. Natomiast jeżeli będę uważał, że jest gorszy, to dam mniej niż siedem.
A DZINGIS, weź sobie, chodź tutaj, zobacz jeszcze to lustro, które jest zrobione według mnie fenomenalnie.
A gdzie, gdzie ty jesteś?
Dobra, już do, ciebie, do siebie tepam.
Tepnij mnie. A, w toalecie. No, super.
Bo tam jest po drugiej stronie ten, nie?
No.
Jest pokój idealnie odwzorowany.
No tak, no tak jak to, to było już robione.
Nie no, słuchajcie, jeżeli, jeżeli będzie to w tym odcinku najlepszy, to ja potem zmienię ocenę na dziesięć.
Ale jest to...
Ale, ale na...
Tak, no, no o to chodzi, żebym miał w tej chwili tylko możliwość manewru ocenami, dokładnie.
No. Manewru. Dobra. To był Home, no ja nie wiem. To teraz lecimy do Twin Tren, Twig, Twix Tren. Możesz się do mnie tepać.
Dobra. Wiesz, ile spędziliśmy tutaj minut? Nawet nie wiem.
jedenaście.
Mhm, jest super. Już się mogę tepać?
No trudno, to będzie długi odcinek, no bo no to nie możesz się do mnie tepnąć?
Znaczy już się mogę tepać, pytam, bo chodziło, czy tam byłeś, nie?
No ta.
Nie krzycz na mnie, bo się będę jął.
Wow, uwaga, bo tu są pułapki.
Mhm. Ale to my jesteśmy na tym. Na game modzie, więc u nas nie działa.
Na game modzie. Ty, prawie jak ty tutaj.
Od razu powiem, że schron jest w trakcie prac, ponieważ jest Minecraft na modach, to ciągle mam nowe pomysły i a widzicie. No.
To jest Feniks. Potrzebuję stałego światła, czy coś takiego. Stałego? Feniks? No nieważne, dobra. Gdzie ten domek jest?
Widzisz tu, gdzie, gdzie jest wejście?
Mhm. Nie. Że tam?
Znowu będą nas wyzywać, że jesteśmy ślepi. Chyba, że... A, chyba, że po tej drugiej stronie.
Nie ma po drugiej stronie nic.
No nie ma po drugiej.
Mostu.
Eee...
Mhm.
Eee... <clears throat> Czekaj.
Mhm.
Witam w schronie. A czekaj, nie, to jest wszystko chyba. Nie, no nie wierzę. Nie, no bo coś jest tu pod ziemią. No zobacz, widzę nawet farming jakiś, jakiś napis. Widzisz to?
No ale jak tam wejść? Poszłeś tym kompasem?
No.
Znalazłeś coś?
No jestem w tym podziemiach, ale ja bym najpierw chciał zobaczyć, jak, jak się tu wchodzi.
No dobra, jak tam, jak tam wyjść? Pod wodą? Wejście jakieś? Nie.
Ja pinkole, tu, ty tu jest zamurowane wejście. Gdzie ty jesteś?
Aha. No ja w wodzie.
Szukam cię w sensie...
We wodzie. Już się tepam do ciebie.
To wejdź pode podejść do tamtego miejsca, do tego, tego...
<clears throat>
No tam, no...
Tu jest schron? No jestem tu.
No tam z tą tabliczką.
Czekaj. Czekaj, bo tu jest... Ty! Bo tu jest ta... przejście tajemne. Jak, jak ja przelazłem?
Aha.
No zobacz, przez ten mur można przejść. Wyjdź stamtąd.
No bo to są te takie nie... Tak, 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 przenikalne bloki, ale jazda.
No.
Dobra, jest okej, już jest fajnie.
No.
Yy, napaćkane trochę takimi dziwnymi figureczkami i innymi pierdółkami, stojakiem na płyty.
No.
Stojak na płyty akurat jest spoko.
Tutaj płyty, jakieś trofeum, lampeczka, zegarek, <clears throat> wieszaczek i cylinder.
Wejście do netheru. Uuu, nice, ale mi się podobają te fotele. A ty, no tak, DZINGIS został tam. Zobacz, te, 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 te czarne.
Jestem. No, ładne.
Zawsze mi się też takie, w, w rzeczywistości mi się takie zawsze podobały.
Enchant. Enchant. Proszę bardzo, tu sobie siedzi i, i jedzą. No jak przy stole z laptopem, no co to, co, co to jest tutaj?
Patrz, jakiś świniak na stole.
Taki jeden taką świnię zeżre? O, patrz, kuchenka.
No to, ale to jakieś liliputy w ogóle tu są.
Woda.
I, no, jest, powiem ci, że jest fajne, fajne, fajne.
Nie działa. Nie działa. Woda nie działa. Nie zapłacił za rachunek.
Jest fajnie tutaj. Chociaż tam na razie mi...
Ale ty nie schodź tam na dół, tu chodź jeszcze tutaj, zobacz, tu jest ten, a po drugiej stronie widziałeś łóżka z baldachimami?
No tutaj... Znaczy tu jest trochę za bardzo naćpane według mnie tymi wszystkimi...
Hmm? Takie połączenie stylów takie trochę mi nie pasuje.
No. I to łóżko odstające od ściany takie, no nie wiem. Mm.
Może coś tu chciał pobudować jeszcze.
No nie wiem, tak czy siak yy, trochę, trochę, trochę jest tu za bardzo, trochę jest tu za bardzo naćpane.
Niekoniecznie. Darty. Na dół.
Ale to jest fajne wejście w ogóle. Znaczy te takie półokrągłe, nie?
Fajnie zrobione. Mhm.
Dobra, do góry nie ma wejścia, no na dół, na dół, no to idź.
Na dół, na dół, na dół.
Idź, że pierwszy.
Kwiatkowy dywan.
Pokój gracza. O, pokój gracza jest spodzio.
Szpital dziecięcy. Szpital choć najpierw zwiedzimy.
Ja, ale fajna konfiguracja, chodź zobaczyć.
Wózek! Boże, no.
Tu, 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 patrz po prawo.
No. No widzę, trzy monitory.
No, takie jak ja mam.
Ja mam trzy monitory.
Ja też.
Monitory, komputer. Kurde, jaki fajny. Nawet wiatrak jest i karta i ile... Ale ma mocny zasilacz tysiąc watowy, lepszy od mojego, muszę mu zabrać.
No, tysiąc watów. A ten? Ten też ma tysiąc watów.
Niezła elektrownia. Kurde, dwa komputery.
Dobra, a tutaj szpital dziecięcy. Matko, jedyna.
Jeden pewnie do streamowania, drugi do nagrywania. Kurde, na bogato szpital dziecięcy.
Nie, jeden, jeden do tego, jeden do e, renderowania.
No, deszny.
Opuszczona wędzarnia i więzienie.
Więzienie. Hmm.
O kurna.
Zobacz, jak fajnie zabite drzwi.
DZINGIS, chodź tu.
Ja chcę tą kiełbasę. Nie, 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 sam sobie tam głowę włóż. Nie, nie, ja się z tobą...
Hiech.
Sam sobie wkładaj głowę, ja to gdzieś to ci cisnę. Działa? Czekaj. Nie działa.
<laughs> No ale wsadziłem główkę.
Nie działa.
Dobra, mm, no okej.
Nie to, co ci...
A idź ty. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Zajęte, kibelek zajęte, proszę czekać.
Kiełbacha. Jak zajęte? Gdzie? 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 Gdzie zajęte? Już biegnę.
Ej, ale oszczędzaj wodę. Ty zobacz w ogóle, ale numer. Nakliknij sobie na kran prawym przyciskiem.
Ekran prawym. No i co? No woda leci, no.
No to fajne chyba.
No.
DZINGIS! Czy mógłbym poprosić o troszeczkę prywatności?
Papier. Widzieliście? Pustą zbroję na kiblu?
<laughs>
Rdzą walisz, chłopie? No idę stąd, bo śmierdzi.
No dobra. Mm. A tutaj do prania takie ten...
<clears throat>
Yy, tak.
Drzwi zamknąłem. Magazyn.
No dobra, idę za tobą.
Ale fajne ten, ten. Zobacz, toys, zabawki, patrz.
Gdzie, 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 gdzie ten magazyn? Gdzie ty masz magazyn?
No tu po drugiej stronie, tu, o, mówisz, że co, że ja nie wiem jak chodzić, sam nie wiesz jak łazić.
A. Znaczy to mi się akurat tak nie podoba.
Dobra.
Ten magazyn mi się nie do końca tak...
Magazyn, toys, szafa grająca. Działa?
Nie działa, zepsuta.
Nie działa.
A tutaj mamy pokój zabaw. I tutaj mamy...
Bilard. Ja chcę grać. Czekaj, jak to się gra w bilard? Gdzie kije? Gdzie są kije?
Kije samobije.
Kije, gdzie są kije? No dobra, nie ma kije.
Yy, jest to bardzo fajny domek. Na pewno tutaj mnóstwo mm, rzeczy mi pokazałeś, yy, nam pokazałeś, jak wygląda, yy, jak wyglądają mody, jakie rzeczy tutaj można sobie zrobić. Szczególnie to wejście mi się podobało bardzo. Jednak ja daję tyle punktów za ten domek i zaraz powiem dlaczego.
Znaczy ten domek moim zdaniem jest taki jakby nie do końca skończony, o tak powiem. Jest to połączenie wszystkiego, czyli widać, że jest tutaj wykorzystanie wszystkich modów, natomiast tu trzeba by było, żeby one jeden z drugim się zazębiał, tworzył jakąś taką całość. W tamtym domku poprzednim widać było to taką harmo- harmonię, nie? Harmonię, harmo- harmoszkę taką, wiecie, od Tomcia z Czterech Pancernych, nie?
Harmoszka. No.
Harmonię i dlatego tutaj ten domek moim zdaniem jest gorszy niż tamten i tu dam punktów sześć.
Ja dałem punktów siedem ze względu na to, że jest to pokazanie ewidentnie ilości modów i ilości możliwości modów, ale jednak Y, w- No bez jakiegoś tam głębszego sensu i stylu, jak dla mnie. No y, właśnie tak naćpane jest za bardzo, ale, ale no mimo wszystko e, daję tutaj siedem e, punktów. Czyli razem masz punktów trzynaście, a poprzedni domek razem miał punktów piętnaście.
No.
Mimo wszystko gratulujemy. Dobra, lecimy do kolejnego, bo...
Dokładnie, lecimy. Lecimy. Jak będziesz, to powiedz, to ja już się tam machnę.
Czekaj, ja wyjdę z niego najpierw. Dobra, możesz się do mnie tepnąć. I tutaj właśnie to jest y, ten domek, o którym ja wspominałem, że
Jest. Ja wpadłem do, ja wpadłem do wody.
to jest w ogóle obok mojego domu, z tego co widzę. Gdzieś tak, to, tak, ten czerwony.
To ten czerwony, a ten tu?
No i ten czerwony niestety to jest czyj? mister Blue kropka p l. O, no widać, że jest taki zrobiony trochę tak. No nie wiem, ta platforma, na której on stoi, te koblowe płotki na zewnątrz. No,
Ale zobacz tutaj, gdzie ja jestem, tepnij się do mnie.
no już wchodzę do domku.
Tu. Dobrze, dobrze, chodź tu. Patrz, te, to, te, te, tego nie rozumiem.
O matko, kibel, kibel w, y, i, i kuchnia w jednym.
Te, tego nie rozumiem. Tego nie rozumiem. <laughs> Wybaczcie, ale nie potrafię. Ja dużo jestem w stanie rzeczy zrozumieć, ale tego nie rozumiem.
Dobra. Tutaj mamy jadalnię i kuchnię i taka jest w miarę fajna. Ale ogólnie ten domek z zewnątrz, no, y, przerażający jest.
No, to jest tak. Góra, dół.
Wiesz co, czekaj, czy ja wszystko już tu zwiedziłem?
No góra poszedł.
Tak, no to góra.
Masz green screen, pokój do nagrywania, trzy monitory. No to jest fajne. To jest taki mały pokój jak u mnie. Ja musiałem łóżko zmienić, żebym miał wreszcie jakąś możliwość ruchu po swoim pokoju.
A czekaj, a czy ten komputer da się odpalić? Nie. Nie no bo...
Dobra.
No kurna, znowu cię chciałem poprosić o rękę. I tu masz ko ko kolejne z trzema monitorami i z łóżkiem.
Jesteś nie. No.
To taki, wiesz, pokój e, młodzieżowy, bym powiedział.
No tak, żeby się... I lampka. Ta lampa, a w tej lampce coś się coś rusza, jak się pstryknie? Nie. Nie, nie.
No i dobra, i tutaj na dole mamy magazyn i to, to by było chyba na tyle.
Dobra, złażę na dół. Na dół jest ten magazyn.
Tak, to by było na tyle. Tam nic nie ma za tymi drzwiami.
Kopalnia pewnie.
No. No i dobra, ja tutaj daję taką ocenę.
No.
Taką.
A ja tutaj dam na pewno ocenę mniejszą niż za pozostałe dwa domki, czyli tutaj ode mnie jest punktów pięć.
Ode mnie również jest tutaj punktów pięć, ja o dwa punkty mniej ze względu na to, że domek jest... No nie, no, no te, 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 ten zewnątrz to jest po prostu jakiś dramat, no. Jakieś, jakaś platforma, każda, każdy klocek innego koloru. No nie. No, no nie. No dobra, dziesięć punktów to jest średnia, czyli to, to taki średni domek, no bo to jest średni domek, no po prostu.
No, dokładnie.
I został nam ostatni domek, czyli Nożesz dwadzieścia jeden.
A tu, tu wychodząc można się zabić. O. Tepam się już.
Uuu, i ten domek jest niedokończony. So much niedokończony. Dobra. No, z zewnątrz, no jest bardzo, bardzo niedokończony.
Domek.
Dachu nie mam.
Jedno ukryte przejście.
Ale dobra, powiedzmy, że na ten jeden, na ten dach, jeżeli będzie wszystko w środku y, w miarę ok, to jeszcze jestem w stanie przymknąć oko.
Tak, domek tam z jednej strony może zabrakło yy, w składzie budowlanym.
Uj, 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 uj.
Tu widać, że dopiero się zaczyna coś dziać, bo zobacz, od jadalni jest, no.
Nie, no to jest, y, w- znaczy to, to jest, no to jest nieskończone, to jest zdecydowanie nieskończone, mając, mając tyle modów do y, tego i tak dalej, no to tak, hmm,
Tu też. Kura niedźwiedzia. Mm, no tak słabo.
no powiedziałbym, że nawet bardzo słabo, e, że coś takiego się w ogóle zgłosiło do, do Cribsów, no szkoda, bo mogło, to ma, ma przyszłość, bo widzę tutaj, że ten domek byłby fajny, gdyby był.
Słabo. Idziemy na dół. Podłoga jest fajna, podłoga mi się podoba.
Tak, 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 co to, co to w ogóle jest?
Podłoga jest fajna. Kule albo jakiś stół do zaklęć.
Um, Umbrix.
Masz?
Gdzie, gdzie masz stół do zaklęć? A, tutaj.
Taki wyglądający, taki wiesz, no taki, nie, nie ten enchant, tylko taki normalny zaklęciowy.
A to, to nie jest enchant tutaj.
Zaklęcie. No właśnie nie, ale, ale ta deska do prasowania tutaj, no.
A do czego to jest, DZINGIS? Do czego to służy? Ono tutaj.
Dobra.
To, do czego to służy?
Nie wiem. To rebus chyba.
Tak, to jest portal do Erebusa na,
Rebus. No.
na tę chwilę zablokowany, ale już niedługo mamy nadzieję, że będzie działać, bo będziemy... I ma, jest... Ja, ch-, ja chciałbym tylko podkreślić, że jest spora szansa, że, e, będzie ten, że będziemy, będzie Twilight Forest wróci.
Ostrzałka. Hmm?
E, chcemy przetestować, bo zablokowałem Erebusa, zablokowaliśmy Twilight Forest, ale jest spora szansa, że te wywalania serwera, które były właśnie przez te dwa mody, mogą być spowodowane generowaniem mapy. Więc najpierw wygenerujemy pełne mapy, gdzieś po nocach będziemy to robić, jak będzie najmniej graczy. E, a, i, i spróbujemy je wstawić od nowa.
No, to by trzeba było.
Dobra, ja daję za ten domek tyle, ja nie chcę go dalej zwiedzać, bo on jest nieskończony i Crysis, Crysis gdyby tu był, to jakby to zobaczył, to by od razu dał jeden.
Chodź tu do mnie na dół. To tak, to Crysis, chodź na dół, tepnij się do mnie. Jest coś wykorzystanie właśnie z modów jeszcze innych, zobacz.
Czekaj, T P DZINGIS.
Zobacz, jest crusher.
No tak, no to...
I zobacz, i zobacz, jaki forge jest na lawę.
No.
No, czyli coś tutaj ktoś tu sobie wymyśla. Pewne rzeczy i bardzo dobrze.
No tak, tak.
Dobra, moi drodzy, ten domek jest jednak najsłabszy domkiem, jaki do tej pory żeśmy oglądali. W związku z tym ode mnie tutaj punkty cztery.
Ode mnie punktów trzy. E, mówię, Crysis gdyby tu wszedł, to by od razu dostał banie.
Tak jak powiedziałem. Czyli widzicie, jednym słowem wygrał ten domek, który żeśmy pierwszy oglądali.
Tak, no ale był zdecydowanie też no chyba przyznasz, że był...
Z tego też powodu. Nie, no był najlepszy, no dużo mówić.
No, no był zdecydowanie najbardziej dopracowany i taki, no fajny. Szkoda, że ten dach w ogóle, ja tego nie do końca rozumiem, że masz do dyspozycji takie fajne dachy, a wykorzystałeś schodki. No ale i tak.
No ale on zabudował to przecież, tak?
Co?
O którym dachu mówisz? O tym pierwszym?
No, no tak.
A, dobra, to się te powiem. No.
No tu, i tutaj masz, widzisz, no zamiast, przecież są te spadowe.
Tak, tak, bo ja pomyliłem się, pomyliłem się z tym, nie? Z tym domem ostatnim, co oglądaliśmy. Tam też były schodki, ale są zabudowane, nie?
Yy, jako, że jeszcze nie mam główek zwycięzcy Cripsów, yy, zostawię ci główkę, jak już, że tak powiem, będą skopiowane z innego serwera.
Będą. Ale chcieliśmy, chcieliśmy ci tą, chcieliśmy ci tą główkę załatwić, widziałeś, ale gilotyna nie działała.
<laughs> Także dziękujemy serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka, trzymajcie się.
<laughs> I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Do kolejnego razu. Cześć, na razie.
Nie, aha, i nie zgłaszajcie domków, bo, bo to następny odcinek będzie survival, nie?
Yo. Tak, na razie nie, na razie nie, na razie nie, na...
No to cześć.
Cześć, pa, yo, na hej.